Dzisiaj akurat wybrałam herbatę z rana. Zazwyczaj wybieram między właśnie herbatą a kawą. A że dzisiaj lekcje zaczynają się troszkę później, miałam szansę się wyspać. Więc nie potrzebuję dzisiaj mojej podwójnej kawy, ale herbatki na moje gardło. W trakcie jak czekam na moją herbatkę, to zawsze idę już do łazienki się szykować, dlatego że no ja wstaję zawsze tak godzinę przed lekcjami, więc muszę tak wszystko szybciutko robić. A poza tym wolę e, się wyszykować szybciej, później na chwileczkę sobie usiąść i wypić moją herbatkę. Rano sobie robię taką szybciutką pielęgnację z użyciem naprawdę czterech produktów. Używam jako pierwszy produkt żelu do twarzy z Neutrogeny Hydro Boost Cleaner Water Gel. Następnie używam toniku Bielendy Blue Matcha i również z Bielendy serum do twarzy Water Balance. Zazwyczaj na pięć minut akurat się jeszcze kładę. Sprawdzam sobie przy okazji pogodę, jaka jest w ciągu dnia, żeby zrozumieć, jak się ubrać. Przeglądam niektóre maile, es em esy, które przyszły mi w ciągu nocy i jem sobie swoje śniadanko przy okazji. Kinder Delice.
Fajny, ale wygodny outfit, więc takie spodnie materiałowe z gumeczką, do tego bluza. Klasyczna bluza czarna Nike'a. A to jest już moment, w którym e, zdaję sobie sprawę, że mam naprawdę mało czasu. Więc tak jak teraz, włosy, nie mam czasu i ochoty, więc robimy szybki e, kucyk. I na szybciora przechodzę do makijażu. Jeśli Was interesuje mój makijaż, to niedawno wstawiłam e, film My Makeup Routine. Możecie go sobie obejrzeć, tam mówię wszystkie nazwy moich kosmetyków e, i jak ja to wszystko robię.
Jeśli chodzi o to, co ze sobą biorę, to super jest fakt, że mm, na przykład w tamtym semestrze musiałam nosić ze sobą dużą torbę, brać zeszyty, piórnik, a tym razem po prostu biorę sobie iPada do ręki i koniec. Wcześniej miałam laptopa, więc też potrzebowałam dużej torby. Cały dzień po prostu bolało mnie ramię, a teraz po prostu delikatnie iPadzik i mam tutaj wszystko. Książkę, pisane rzeczy. Jeśli chodzi o torebkę, noszę po prostu swoją torebkę taką codzienną. I tutaj mam e, torbę z Bigordi, Made in Poland, to jest polska firma. I co ja tutaj mam? Mam okulary do widzenia, chusteczki, <laughs> spray do nosa, bo ja cały czas jestem chora. E, następne chusteczki, o, dwie paczki. E, mój portfel. Tutaj mam portfel z Victoria's Secret, taki um, granatowy. Co tutaj dalej mam? Moje klucze. Spójrzcie, jaki mam fajny bryloczek. Fajny. I mój, e, jak to się nazywa? Również z Victorii. E, mam e, ten portfelik na takie moje dokumenty. I pokażę Wam to. Nie wiem, czy też w Polsce tak działa. Karta studenta. Tutaj jest moje zdjęcie. Dzięki tej karcie we Florencji mam wszystkie transporty gratis, więc autobus, tramwaj, wszystko. Tutaj jeszcze mam. A i oczywiście balsam do ust nie może e, brakować. Balsamu do ust u mnie w torbie, gumę i taki pirino. <laughs> Również jakbym zachorowała na lekcji. I biorę też ze sobą swój bidon, to się nazywa bidon, e, ale pusty. I tam już po prostu wlewam wodę. U nas są takie fajne fontanny <laughs> gratis, gdzie po prostu możesz sobie wlać zimną wodę, gorącą wodę i e, gazowaną. To jest mój zestaw na ten dzień.